Gwarancje pochodzenia to jeden z elementów w systemie wsparcia odnawialnych źródeł energii, zwanych w skrócie OZE. Jest to dokument, który poświadcza, że określona w nim ilość energii wprowadzonej do sieci elektroenergetycznej została wytworzona w instalacjach OZE. Źródłem tej energii jest głównie wiatr lub słońce. Gwarancję pochodzenia wydaje prezes Urzędu Regulacji Energetyki na wniosek producentów energii odnawialnej, którzy wprowadzają ją do sieci. Gwarancje są zbywalne i są przedmiotem obrotu w krajach Unii Europejskiej. Sprzedaż gwarancji pochodzenia ma wspierać rozwój OZE i przyspieszać zieloną transformację. Przyjrzyjmy się bliżej temu rozwiązaniu. Prezes Urzędu Regulacji Energetyki wydaje gwarancję pochodzenia na podstawie ustawy z dnia 20 lutego 2015 roku o odnawialnych źródłach energii. Gwarancja pochodzenia energii elektrycznej wytworzonej z odnawialnych źródeł jest pewnego rodzaju zaświadczeniem. Pokazuje wartości środowiskowe, które wynikają z tego, że firma uniknęła emisji gazów cieplarnianych. Gwarancja określa, ile energii wprowadzonej do sieci pochodzi z odnawialnych źródeł. Gwarancje pochodzenia są często mylone ze świadectwami pochodzenia z odnawialnych źródeł energii, czyli z tzw. zielonymi certyfikatami. Wytwórcy OZE otrzymują gwarancje pochodzenia oraz certyfikaty w postaci elektronicznego wpisu do rejestrów towarowej giełdy energii. Oprócz przychodu ze sprzedaży energii, sprzedaż gwarancji i certyfikatów może stanowić dodatkowy przychód dla wytwórców OZE. Warto pamiętać, że gwarancje pochodzenia możemy sprzedawać niezależnie od fizycznej dostawy energii. Ze świadectw pochodzenia wynikają prawa majątkowe, które są zbywalne i stanowią towar giełdowy. Zgodnie z przepisami wszyscy sprzedawcy energii mają obowiązek zakupu określonego udziału praw majątkowych lub wniesienia tzw. opłaty zastępczej. Dla gwarancji nie ma obowiązku takiego zakupu. Obrót gwarancjami, jak i prawami majątkowymi odbywa się poprzez rejestry prowadzone przez TGE. Ustawa nie wprowadza obowiązku zakupu gwarancji pochodzenia przez firmy. Jednak dzięki nim każdy przedsiębiorca ma realny wpływ na poprawę jakości środowiska naturalnego i ograniczenie emisji CO2. Gwarancję pochodzenia możesz kupić w wybranej ilości. Otrzymasz certyfikat, w którym znajdą się informacje takie jak ilość energii elektrycznej wytworzonej z instalacji OZE, rodzaj źródła energii oraz okres produkcji.
Współpracujemy bezpośrednio z wytwórcami OZE, a także spółkami, które specjalizują się w obrocie gwarancjami pochodzenia. Dzięki temu zapewniamy wsparcie w całym procesie zakupu. Gwarancję pochodzenia możesz kupić z kontraktem na energię elektryczną lub jako samodzielne rozwiązanie. Gwarancje pochodzenia są rozwiązaniem dla firm, które chcą wspierać rozwój rynku odnawialnych źródeł energii, a tym samym odejście od energetyki konwencjonalnej. Takie firmy szukają sposobów na działania prośrodowiskowe i zależy im na proekologicznym wizerunku. Dzięki gwarancjom firmy mają wpływ na zmniejszenie śladu węglowego. Wspierają wytwórców OZE i działają odpowiedzialnie. W dłuższej perspektywie mogą też zwiększyć swoją wartość rynkową.